Mieszkaniowa KZN Podlasie, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Chcę Państwa poinformować, przypomnieć Państwu, że ten punkt został wprowadzony do porządku obrad. Wniosek i projekt uchwały został też dostarczony Państwu i uzasadnienie. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 18 radnych, przeciw 0, wstrzymujących się 0, 3 radnych jest nieobecnych, a więc uchwała została podjęta. Przechodzimy do kolejnego punktu.